Minister obrony Rosji Siergiej Szojgu zgodził się z propozycją Siergieja Surowikina, dowódcy połączonej grupy wojsk w rejonie operacji specjalnej, dotyczącą zorganizowania obrony wzdłuż linii rzeki Dniepr. Przystąpić do wycofania wojsk i podjąć wszelkie środki w celu zapewnienia bezpiecznego przeniesienia personelu, broni i sprzętu przez Dniepr, rozkazał Szojgu Surowikinowi. Decyzja o wycofaniu wojsk z Chersonia zapadła po tym, jak Surowikin zwrócił uwagę, że w przypadku dalszego ostrzału zapory w Kachowce przez siły zbrojne Ukrainy rosyjskie oddziały mogą zostać odizolowane. Dowódca zaznaczył, że najbardziej skutecznym wariantem w obszarze działań specjalnych jest zorganizowanie obrony wzdłuż linii zaporowej rzeki Dniepr. Uzasadnił to tym, że strona ukraińska może pójść w kierunku dalszego zwiększenia przypuszczenia wody ze zbiorników lub mocniejszego ataku rakietowego na zaporę w Kachowce. Nastąpiłby przepływ wody, który stworzyłby rozległe strefy zalewowe, co doprowadziłoby do znacznych ofiar cywilnych. Nastąpi dodatkowe zagrożenie dla ludności cywilnej i całkowita izolacja naszego zgrupowania wojsk na prawym brzegu Dniepru, powiedział. Surowikin powiedział również, że manewr wycofania wojsk i organizacji obrony wzdłuż linii rzeki Dniepr zostanie przeprowadzony w ciągu kilku najbliższych dni. Dowódca połączonego zgrupowania podkreślił, że manewr ten pozwoli na zachowanie skuteczności bojowej grupy wojsk i życia rosyjskich służb. W innym artykule z dnia dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku czytamy: ewentualne zniszczenie zapory hydroelektrowni Kachowskiej przez wojska ukraińskie doprowadzi do tragicznych konsekwencji dla obwodu chersońskiego, twierdzą eksperci. Ukraińskie wojska i zagraniczni najemnicy koncentrują duże siły w kierunku Chersonia. Planują zająć część nowego rosyjskiego regionu na prawym brzegu Dniepru, w tym miasto Chersoń. Aby osiągnąć ten cel, Kijów jest gotów podjąć najbardziej desperackie kroki. Ukraińcy atakują zaporę elektrowni wodnej w Kachowce, ostrzeliwują też śluzy. dziewiętnastego października rosyjski system obrony powietrznej odparł pięć ataków rakietowych na ten obiekt. Lokalne władze podejmują działania, aby zapobiec podniesieniu się poziomu wody. Według Władimira Leontiewa, szefa administracji rejonu Kachowki, siły zbrojne Ukrainy mogą zaatakować elektrownię wodną w Kachowce za pomocą min morskich. To nie jest przesada, ale rzetelna informacja. Teraz jest to całkiem możliwe, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że prąd nasilił się z powodu zwiększenia przepływu wody. Woda jest odprowadzana, więc oczywiście istnieje ryzyko, powiedział.
Dodał też, że w przypadku przerwania tamy władze przygotowują się do ochrony mieszkańców. Wyliczono już osiedla, do których dotrze woda, wzmocniono bezpieczeństwo i ochronę obiektów strategicznych. Aby chronić ludność cywilną przed agresywnymi działaniami Kijowa, chersońska administracja obwodowa rozpoczęła ewakuację ludzi z prawego brzegu Dniepru. Łącznie planuje się ewakuować nawet sześćdziesiąt tysięcy osób. Według zastępcy szefa administracji Kirilla Stremiousowa na drugi brzeg przeniosło się około piętnastu tysięcy mieszkańców. Wcześniej pełniący obowiązki gubernatora obwodu chersońskiego Wołodymyr Sałdo powiedział, że w ciągu dwóch dni z centrum regionalnego wyjechało około pięciu tysięcy osób. Do czego doprowadzi wybuch Kachowskiej elektrowni wodnej? Co to da Ukrainie? Czy istnieje możliwość drugiego Czarnobyla spowodowanego opróżnieniem zbiornika? Na te i inne pytania odpowiedział Władimir Tetelmin, profesor doktor nauk technicznych, akademik Rosyjskiej Akademii Nauk Przyrodniczych i członek Rady Publicznej przy Ministerstwie Energetyki Federacji Rosyjskiej. Gdzie znajduje się i czym jest Kachowska hydroelektrownia? Kachowska hydroelektrownia znajduje się na rzece Dniepr w pobliżu miasta Nowa Kachowka, które zostało założone w celu budowy i utrzymania obiektu. Jest to ostatni, szósty etap kaskady elektrowni wodnych na Dnieprze. Miasto Chersoń położone jest w dole rzeki w odległości około siedemdziesięciu kilometrów od instalacji hydroelektrycznej. Budowę stacji rozpoczęto w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, a w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstego oddano do użytku jej bloki hydroelektryczne. Powstanie elektrowni wodnej doprowadziło do podniesienia poziomu Dniepru do szesnastu metrów i powstania zbiornika kachowskiego, którego objętość wynosi ponad osiemnaście kilometrów sześciennych. Później, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, radzieccy specjaliści oddali do użytku kanał północno-krymski, który miał ogromne znaczenie dla działalności gospodarczej na Półwyspie Krymskim. Obiekt składa się z zapory ziemnej o długości trzy przecinek osiem kilometrów oraz zapory rozlewowej o długości czterysta czterdzieści siedem metrów. Składa się z dwudziestu ośmiu ogromnych bram rozlewiska o wymiarach dwanaście metrów na dziewięć metrów. Całkowita moc zainstalowana wszystkich sześciu bloków hydroelektrycznych w Kachowskiej hydroelektrowni wynosi trzysta trzydzieści cztery przecinek osiem megawatów. Daje to średnioroczną produkcję na poziomie tysiąc czterysta dwadzieścia milionów kilowatów godzin.
Oprócz wytwarzania energii elektrycznej, elektrownia pełni również ważną rolę logistyczną. Dziś widać, że pełni ona również funkcję transportową. Na każdej zaporze z reguły istnieje również połączenie drogowe między brzegami. To nie jest tylko na Dnieprze, to jest wszędzie, na Brackiej hydroelektrowni i wszędzie. Próbuję to wykorzystać, wyjaśnił Tetelmin. Dlaczego Kijów wybrał zaporę Kachowskiej elektrowni wodnej jako cel ataku? W rejonie Chersonia znajduje się przyczółek rosyjskich sił zbrojnych na prawym brzegu Dniepru, skąd teoretycznie można prowadzić działania ofensywne w innych kierunkach, na przykład w kierunku Nikołajewa. Ponadto Chersoń jest jedynym ośrodkiem administracyjnym, który Rosja wzięła pod swoją kontrolę od początku specjalnej operacji wojskowej. Dlatego jest to dla Ukrainy ważne nie tylko militarnie i gospodarczo, ale także politycznie. Dowódca połączonej grupy sił w rejonie specjalnej operacji wojskowej generał armii Siergiej Surowikin wyraził w przeddzień zaniepokojenia planami ukraińskiego kierownictwa, których realizacja może doprowadzić do wielkich ofiar. Mamy informację, że reżim kijowski może użyć zakazanych metod i środków wojennych w mieście Chersoń, że Kijów przygotowuje zmasowane uderzenia rakietowe na zaporę elektrowni wodnej w Kachowce i zmasowane uderzenie artylerii rakietowej na miasto. Te działania mogą doprowadzić do zniszczenia infrastruktury, dużego ośrodka przemysłowego i z pewnością do dużych ofiar cywilnych, powiedział Surowikin. Istnieją obawy, że ukraińskie wojska w najbliższym czasie spróbują przeprowadzić zakrojoną na szeroką skalę ofensywę w kierunku Chersonia. Skłania ich do tego kilka czynników. Zbliżający się sezon długotrwałych deszczów, które zmyją pola i znacznie ograniczą możliwości manewru. Stopniowe gromadzenie wojsk rosyjskich na linii kontaktu, co zniweluje przewagę Ukrainy w ludziach. Nacisk ze strony głównych sponsorów. W Stanach Zjednoczonych wybory zaplanowane na ósmego listopada. Demokraci ryzykują utratę większości w Kongresie i Senacie. Mieszkańcy Stanów Zjednoczonych są niezadowoleni z wielu aspektów tej polityki, zwłaszcza z wysokich cen benzyny i dużej pomocy finansowej dla Kijowa, w czasie gdy pieniądze są potrzebne na rozwiązanie problemów wewnętrznych. Zauważalny wynik, zdaniem zachodnich polityków, może przechylić szalę w nadchodzących wyborach na korzyść partii rządzącej. Potrzeba zwycięstw na froncie, nawet kosztem ogromnych strat, aby podnieść morale ludności na terenach kontrolowanych przez Kijów. Ukraina uważa wysadzenie Kachowskiej zapory wodnej za jeden z elementów planu ofensywy na Chersoń, regularnie testując jego siły.
Mamy właściwie jeden główny obiekt, który od ponad pięciu miesięcy jest stale atakowany, codziennie i wielokrotnie. Jest to elektrownia wodna w Kachowce, powiedział Leontiew na kanale telewizyjnym Rosja dwadzieścia cztery. Wysadzając hydroelektrownię, Kijów będzie próbował rozwiązać kilka kwestii, takich jak fizyczne niszczenie cywilów, którzy chcieli przejść pod rosyjskie skrzydła. Utrudni obronę siłom rosyjskim poprzez zalanie ich pozycji. Znaczne utrudnienia w dostawach posiłków, amunicji, środków medycznych z lewej strony Dniepru z powodu zniszczenia przepraw pontonowych i zalania rzeki. Sprawić, by Rosja w oczach zachodnich odbiorców wyglądała na winną tragedii, jak w przypadku poprzednich prowokacji. Jak wygląda sytuacja na linii frontu? Szczegółowy raport komandora Surowikina. Ponadto po stronie Kijowa walczy obecnie wielu zagranicznych najemników, a także czynny personel wojskowy z krajów NATO. Ludzie ci nie muszą wykonywać poleceń oficjalnych władz Ukrainy. Mają wystarczająco dużo broni różnego typu, aby na własną rękę zorganizować jakąś prowokację lub sabotaż, łącznie z wysadzeniem hydroelektrowni w Kachowce. Ukraińskie plany mogą być sprzeczne z chęcią trzeciej strony do ponownego podniesienia stawki poprzez spowodowanie tragedii w regionie. Wysadzenie tamy w kachowskiej hydroelektrowni grozi katastrofą spowodowaną przez człowieka. Kachowska elektrownia wodna jest ogromną konstrukcją o dużym zapasie bezpieczeństwa, ale ma też swoje słabe punkty, takie jak system śluz czy część agregatowa elektrowni wodnej. Według eksperta Władimira Tetelmina ewentualne zniszczenie tamy kachowskiej hydroelektrowni doprowadziłyby do poważnej katastrofy. W dół rzeki popłynęłaby ogromna ilość wody, setki tysięcy ludzi i gospodarstw domowych znalazłyby się w strefie zalewowej. W ciągu kilku godzin miejscowości położone w dole Dniepru zostaną zalane na kilka dni. Będzie wielka fala powodziowa, prawdopodobnie ośmio- lub dziewięciometrowa, nie mniejsza, która zniesie wszystko na swojej drodze. Przecież po oddaniu Kachowki w latach pięćdziesiątych do użytku całe wybrzeże w dół tej stacji, w dół rzeki, oba brzegi Dniepru zostały zabudowane i zaludnione, powiedział ekspert. Po znacznym wypłyceniu około pięciu do ośmiu metrów zbiornika kachowskiego bez wody pozostanie również kanał północno-krymski, przez który mieszkańcy dwumilionowego Krymu otrzymują pitną wodę. Profesor podkreślił, że w historii budownictwa hydrotechnicznego zdarzały się już wypadki potwierdzające powagę problemu.
Ostatnia potężna awaria w elektrowni wodnej miała miejsce w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku we Francji. Zburzyła całe miasto. Tamta zapora była jednak wyższa od Kachowskiej. Wyżej położona jest elektrownia wodna Dniepr. Gdy Niemcy się wycofywali podczas Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, wysadzili ją w powietrze. Tam też zdarzyło się wiele ciężkich przypadków, kiedy fala zniosła wszystko, zmyła. I część naszej armii i ludności ucierpiała, zaznaczył Tetelmin. Czy zniszczenie tamy spowoduje katastrofę jądrową w Zaporożskiej elektrowni atomowej? Jest jeszcze inny problem. W górze Dniepru znajduje się największa elektrownia jądrowa w Europie, Zaporoska elektrownia jądrowa, i jej staw chłodzący, który jest wypełniony przez zbiornik kachowski. Gwałtowne uwolnienie wody, zdaniem niektórych ekspertów, może doprowadzić do poważnej katastrofy na poziomie Czarnobyla. Profesor Tetelmin nazwał jednak zagrożenie mało prawdopodobnym, biorąc pod uwagę, że pracująca od niedawna na biegu jałowym elektrownia atomowa w Zaporożu nie potrzebuje zbyt intensywnego chłodzenia. Potrzeba chłodzenia wciąż pozostaje. Tutaj oczywiście można to załatwić w każdym przypadku, ale to też będzie niemały problem. Wszystkie sześć reaktorów Zaporożskiej elektrowni jądrowej są w tej chwili zakonserwowane i pracują w trybie awaryjnym, więc nie są na tyle gorące, aby nie mogły sobie poradzić z problemem ich chłodzenia, powiedział specjalista. Opinię tę potwierdził również Jurij Brasławski, profesor nadzwyczajny Wydziału Elektrowni Jądrowych Państwowego Uniwersytetu w Sewastopolu. Ekspert zwrócił jednak uwagę na trudność eksploatacji elektrowni w takich warunkach. Pod względem bezpieczeństwa jądrowego nie ma zagrożenia ze względu na spłycenie zbiornika, ale z punktu widzenia możliwości uruchomienia elektrowni jądrowej Zaporoże to uszkodzenie jest krytyczne, bo bez wody chłodzącej cały blok energetyczny, czy to w elektrowni jądrowej, czy jakiejkolwiek innej, nie może funkcjonować, sprecyzował. Dlatego jeśli Zaporożska elektrownia atomowa będzie musiała zostać uruchomiona, pracownicy elektrowni będą musieli najpierw poczekać, aż poziom wody podniesie się do akceptowalnego poziomu w przypadku zniszczenia tamy kachowskiej hydroelektrowni.